Witam Was, moi drodzy, w tym vlogu. Rano byłam w kawiarni i robiłam prezentację z dermy. Teraz miałam iść w drzemkę, ale nie mogłam zasnąć, więc plan jest taki, żeby usiąść do nauki znowu tej dermy, bo się stresuję tą zerówką, bo nic nie ogarniam. Nie będę miała czasu tego zrobić później, bo dużo pracuję w przyszłym tygodniu. Więc trochę jestem zestresowana, delikatnie rzecz biorąc, no ale nie mogę narzekać, bo mam zerówkę, więc jest fajnie. Okej, ogarnęłam się troszeczkę i jeszcze tak stwierdziłam, że wyjaśnię parę kwestii. Ogólnie te vlogi mają na celu pokazać Wam, jak wygląda moje życie na czwartym roku kierunku lekarskiego. I nie chodzi o to, żeby tutaj na siłę komuś pokazywać, że wow, studiuję medycynę, bo nie uważam, żeby to był jakikolwiek prestiżowy kierunek. Taki sobie wybrałam i teraz muszę z tym żyć. <laughs> Raz jest lepiej, raz jest gorzej, powiem Wam tak. Nadchodzi maj, nadchodzi czerwiec, sesja, więc myślę, że tej nauki będzie więcej. No i jednocześnie też pracuję. Staram się w miarę ogarniać życie, jeśli chodzi o siłkę. Zdrowy tryb życia to tak mi średnio wychodzi, jak widzieliście dzisiaj po tym McDonaldzie, ale <laughs> walczę z tym. Okej, także tak wygląda moje centrum dowodzenia. Tu mam otwartą prezentację. Świetny, super temat, ekstra. Nie ogarniam. Tu będę miała artykuły, a tu mam iced tea, które mi zostało z maka i zimną kawę. Życie. A więc tak, czekam, aż mi się trochę podładuje tablet, żeby nie umierał. I w tym czasie stwierdziłam, że mogę Wam opowiedzieć w ogóle, na czym polega zerówka z dermatologii, bo to jest chyba taka, znaczy to jest w ogóle moja pierwsza zerówka w życiu, bo do tej pory na tych studiach, na WUMie przynajmniej mieliśmy raz taką możliwość, w zeszłym roku na mikrobiologii, ale trzeba było mieć chyba średnią 4,8 z 3 zaliczeń. No już dobra, nieważne, nie o mikrobiologii dzisiaj. Musicie mieć piątkę z zaliczenia ustnego u asystenta. Po 3 tygodniach bloku jest zaliczenie ustne ostatniego dnia. I jak macie z niego piątkę, to przystępujecie do egzaminu zerowego, który polega na zrobieniu prezentacji w PowerPoincie na chyba 7 minut i na podstawie źródeł z PubMedu. Dostajecie tematy na maila i musicie sobie wybrać, tam no, wybieracie ilość tych tematów i Wam przydzielają. No mi przydzielili taki, który niby chciałam, <laughs> niby nie chciałam, więc no ale dam radę. No i prezentujecie to przed komisją, nie wiem za bardzo, kto tam jest w tej komisji, no zobaczymy, powiem Wam później. Prezentujecie, dostajecie jakieś pytanka odnośnie tematu i koniec, więc tak.
No. Piątka nie jest zbyt łatwa do zdobycia, bo no, asystenci nie chcą jej stawiać, bo zakładam, że później się muszą pewnie komuś <laughs> tłumaczyć z tego. No i zazwyczaj no, te pytania na piątkę są no, losowe. Ja na przykład bardzo dobrze trafiłam na pytania, były dla mnie akurat z tego, czego się nauczyłam, bo nie <laughs> nauczyłam się wszystkiego. No więc się udało, jest fajnie, ekstra i warto, myślę, bo jednak no, prezentacja, a egzamin z całego materiału. Trochę mi już mózg paruje od tej dermy, więc chyba robię przerwę. I teraz pytanko, czy siedzimy na tyłku i się nudzimy i odpoczywamy, czy idziemy na siłownię. Myślę, że teraz sobie odpocznę. No. Najwyżej potem pójdę na siłownię. Lecimy z drugą rundą nauki. Przez ten czas odebrałam tylko paczkę, jak widzieliście, i oglądałam jakieś filmy na YouTube, jakieś makijażowe. Ostatnio mam fazę, więc teraz oglądam sobie Ali C, Ali C. Studiuję medycynę w Kanadzie i całkiem mi się podobają te vlogi. Dopiero zaczęłam ją oglądać. I lecimy z kolejną rundą przygotowań do zerówki z dermy. A to moja zmęczona twarz. Dzień dobry, chciałam się pochwalić moim śniadaniem. To są pierwsze słowa, które dzisiaj wypowiadam i jakoś tak dziwnie. No, więc mamy sobie zapiekanki z cebulką, serem i szynką. Nie mam keczupu i cierpię z tego powodu. No ale cóż. Idę jeść, obejrzę sobie coś. Okej, także ogarnęłam, że mam jeszcze mega dużo czasu, bo na 14 idę do pracy i jest 10:30. I w sumie gdybym wiedziała, że nie będę dzisiaj szła na spotkanie przed pracą, to bym poszła na siłkę rano, no ale well, plany się dosłownie pół godziny temu zmieniły. Robić dalej preskę z dermy. Wiem, tego będzie teraz dużo przez najbliższe dni, ale no, znalazłam spoko artykuł, więc jeszcze sobie muszę z niego trochę pogrzebać i skończyć chociaż tak mniej więcej dzisiaj zarys tej preski, to w pracy jak będę miała chwilę, to sobie poczytam artykuły i zacznę robić taki konspekt, bo zawsze jak robię preskę, to nie wiem, czy wy też tak macie, że mimo, że staram się mówić z głowy i raczej nie tak automatycznie, tylko wiecie, rozumieć to, co mówię, wtedy jest dużo lepiej i łatwiej, ale no lubię mieć napisany taki konspekt, co chcę powiedzieć i tak dalej, więc no będę musiała się tym zająć, ale jestem na dobrej drodze, cieszę się, że zrobiłam tak dużo wczoraj tej dermy, bo Mój outfit na dziś to jest czarna koszulka, czarne spodnie, bo do pracy muszę mieć czarne spodnie i marynarkę, więc na to będę mogła sobie zarzucić. No i jakiś płaszczyk jeszcze pewnie wleci, bo jest tak ciepło, ale jednak nie gorąco, więc coś tam trzeba będzie narzucić. A ja nie mam takiego typowego wiosennego trenczu. Przydałoby się. Także tak. Wróciłam do domu dosłownie 3 minuty temu i umieram. Jestem jakaś mega zmęczona, mimo że nic nie robiłam w tej pracy, więc ej, ej. I w ogóle jak nagrałam przed nią kamerką, to patrzę się ciągle tu, a nie tu. Nie wiem do końca, gdzie mam się patrzeć, nieważne. Ma być realistycznie, więc bardzo proszę moje dzisiejsze zakupy, czyli paczka chipsów, Kinder mleczna kanapka, moje ulubione gumy. Kto pamięta, jak w aptece zawsze były te gumy i się zastanawiałam, jakie są ich magiczne właściwości. Chyba ich nie posiadają, ale łudzę się. I ketchup, bo dzisiaj rano cierpiałam, jedząc moje zapiekanki bez ketchupu. Jednak ketchup jest bardzo ważnym elementem zapiekanek. Dzisiaj już ketchup jest, więc no, dużo lepsza opcja niż bez ketchupu. Hejka, więc ja już zjadłam sobie śniadanko, dopijam kawę i będę się powoli zbierać, bo wpadłam na pomysł, że pójdę dzisiaj na siłownię przed pracą, bo naprawdę jestem załamana tym, jak jem ostatnio i no, miała być forma do lata, a no, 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 nie bardzo to wyjdzie chyba. Więc dzisiaj już zrobiłam śniadanko, policzyłam sobie kalorie, wszystko tak, wiecie, jak być powinno. I mam nadzieję, że dzisiaj jakoś mi się uda, ale po prostu najbardziej mnie męczą te dni w pracy, kiedy właśnie nie ma za dużo do roboty. Akurat w przyszłym tygodniu na przykład już raczej nie będzie takich dni, raczej będzie codziennie mnóstwo pracy, ale no teraz jeszcze dzisiaj mam taki dzień, że pewnie będę siedzieć i się nudzić. I to jest taki moment, kiedy ja po prostu jem. Tak samo przez majówkę, że po prostu ja nie mam co robić, to ja jem. I no nie wiem, to by się pewnie nadawało pod jakąś terapię, nie, zaburzeń odżywiania. No ale cóż, tak to jest u mnie niestety. No ale dzisiaj próbuję jakoś wrócić na dobre tory. Zaraz się zbieram, pokażę Wam może coś na siłce, jakiś trening. Dzisiaj zaczynam nowy plan treningowy, więc mam nadzieję, że będzie nowa motywacja. No i będzie fajnie.
Dzisiejszy outfit na siłownię prezentuje się tak, czyli leginsy z Gym Glamour. Już stare, ale dobrze się sprawdzają. Stanik jest z Carpatree, chyba kupowałam na Vinted i na to jeszcze założę sobie oversize koszulkę, bo no tak jeszcze się nie... Trochę się tak wstydzę ćwiczyć, więc tak raczej nie. Ale tak już jak najbardziej, czyli oversize'owa koszulka, ta jest chyba z Bershki, ale kupowana dawno temu, więc niestety chyba już jej nie znajdziecie, ale jest super i generalnie ja bardzo lubię właśnie takie duże koszulki, czasem sobie ją podwinę, czasem ją też zdejmę, jak chcę na przykład się nagrać i zobaczycie, jak wyglądają przednie moje plecy przy ćwiczeniu, więc no to jest taki, wiecie, safe spot. W ogóle leginsy z Gym Glamour, które muszę zwrócić, bo mi pękły po pierwszym dniu noszenia. Siadłam w tramwaju, jadąc na siłownię i pękły mi w kroku, w sensie na udzie, na wewnętrznej stronie taka wielka dziura, więc na szczęście wysiadłam, wróciłam do domu piechotą, bo to było dwa przystanki od domu. Miałam płaszcz, więc nie było nic widać, ale no dobrze, że to się stało w tramwaju, a nie na siłowni. Więc tak, będę musiała je zwrócić albo zareklamować, bo nawet nie wiem, czy przypadkiem już mi nie minął termin zwrotu. Skończyłam siłkę, pomalowałam się i jadę teraz na małe zakupy jedzeniowe. Okej, także pokażę Wam komplet satinwy, który do mnie przyszedł. On jest w takim dosyć odważnym jak na mnie kolorze, bo ja nie mam za bardzo jasnych ciuchów, no bo wydaje mi się, że jestem za duża na jasne ciuchy, no ale stwierdziłam, że dobra, co mi tam. No i co? Tak to wygląda. Leginsy są mega komfortowe, stanik też jest bardzo komfortowy, natomiast trochę dziwnie się układa, bo ten pas jest dosyć przyległy już u mnie, tutaj mam trochę brzuszka. Ale no z kolei tutaj jest trochę odstający, trochę tak spłaszcza, tych wkładek w ogóle wyjamia, bo dziwnie wyglądają. Ale ma piękne plecy, zaraz Wam pokażę na jakiejś przebitce. A co do leginsów, no to tak, powiedziałam już, że są mega komfortowe. Wydaje mi się, że do siadów będą super, bo bardzo ładnie się układają. Trochę się robi camel toe, taki delikatny, ale to myślę kwestia majtek. No i nie wiem, czy... Po prostu nie jestem przekonana co do tego koloru. One nie robią push-upu, bo tutaj są totalnie plain i mają tutaj taki szew tylko przez środek, więc taki jaki macie tyłek, taki będzie w tych leginsach. No co, no widać mój bebzon, który jest, ale no cóż, no życie, no mam brzuch.
No i nie wiem, no nie wiem, no mi się generalnie podoba. Ten strój jest komfortowy i tak dalej, ale po prostu, no nie wiem, i tak pewnie bym na niego też narzucała jakąś bluzkę, bo chyba się tak trochę wstydzę pójść. I ten bebzon i w ogóle, ale no nie wiem, dajcie mi znać. Dajcie mi znać, co myślicie. Mogę teraz to powiedzieć, dajcie mi znać. No, czy jakby spoko, czy po prostu jednak tylko ciemne kolory i takie nie wchodzą w grę. I don't know. I don't know, serio, mam jakiś dylemat teraz wielki. Chciałam go zostawić, bo nie mam takiego kolorku. I don't know. Tak wygląda tył tego stanika. Uważam, że akurat tył jest bardzo ładny i dlatego tył bym je zostawiła, bo no uważam, że treningi góry, sztosik, znaczy moje plecy są jeszcze, wiecie, do zrobienia, ale no bardzo ładnie wygląda. A no i żeby była jasność, firma to jest Satinva Collection i stanik to jest, tu jest moja gumka do włosów, stanik to jest Power Bra, Sky Blue chyba kolor, a leginsy to są chyba Classic Pocket, bo one mają po prostu taki prosty pas, nie fałkę, no i mają kieszenie po bokach. No, ale nie wiem jak z dostępnością, bo ja je kupowałam na promce, bo było czyszczenie magazynów, także nie wiem, czy będą restokowane, nie wiem, czy są jeszcze dostępne, także, ale daję znać jakby co. Koniec fitnessiarskiego kontentu, zdecydowanie wystarczy. Ja idę sobie odpoczywać, mam jeszcze do zjedzenia jedną kanapkę z Żabki i mlelmisia truskawkowego, więc dietetycznie nie jest tak źle dzisiaj, będę się nawet trzymała kalorii, więc jestem z siebie dumna. No i co? Jeśli mi się uzbiera materiału, to prawdopodobnie na tym zakończymy dzisiejszego vloga. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dajcie mi znać, co myślicie o tym stroju. Boże, boję się, że zaraz dostanę jakąś masę hejtu. Ale i w ogóle, czy chcecie więcej takich rzeczy, bo nie wiem, jakaś jestem tym zestresowana wszystkim. Pa, pa! I zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jak Wam się podobało.